Wyobraź sobie, pracujesz na środku pola w samo południe. Nagle robi ci się słabo, świat zaczyna wirować. W oddali widzisz wysoką kobietę ubraną w biel. Nie zbliża się przypadkiem. To południca. Demon, którego bali się nasi przodkowie. Dziś zabiorę cię w świat jej legend, pełnych grozy, zagadek i realnych ostrzeżeń przed słońcem. Południca to słowiański demon, który pojawiał się na polach i łąkach zwykle wtedy, gdy słońce było w zenicie, a więc w samo południe. Wyobrażano ją sobie jako smukłą, wysoką kobietę ubraną w biel, niekiedy posiadającą wianek splecionych zbóż na głowie. Ale wyobrażano ją sobie także czasami jako przerażającą wiedźmę, która budziła strach i wzbudzała najbardziej skryte lęki. Niegdyś wierzono, że południca zatrzymywała ludzi pracujących na polach i łąkach i zadawała im zagadki. Jeśli nie potrafili odpowiedzieć, umierali. Dzisiaj brzmi to jak baśń, ale nasi przodkowie traktowali to śmiertelnie poważnie. W rzeczywistości południca była ostrzeżeniem. Chłopi wiedzieli, że praca w skwarze może skończyć się udarem lub omdleniem. Ale jak to w dawnych czasach, tłumaczyli to przez demony. I tak powstała legenda o strażniczce południa. Niektórzy badacze twierdzą, że południca mogła być echem dawnego bóstwa solarnego, opiekunki słońca i urodzaju. Co więcej, podobne postacie występują w całej Europie. I tak na przykład w Czechach nazywa się ją polednice, a w Niemczech Mittagsfrau, czyli pani południa. Wyobraź sobie, że jesteś sam na polu i nagle widzisz ją, południcę. Nie zbliża się gwałtownie, po prostu staje przed tobą, patrzy wprost w oczy i pyta.
Ile źdźbeł w tym snopie, ile ziaren w kłosie?
Nie odpowiesz? Możesz stracić życie. Dlatego nasi przodkowie unikali pracy w południe. Schodzili z pola, siadali w cieniu, modlili się i odpoczywali. Chronili się w ten sposób przed udarem, choć tak naprawdę wierzyli, że unikają spotkania z demonem południcy.
Dzisiaj południca to już jedynie element folkloru, ale co ciekawe, jej echo nadal możemy znaleźć w języku. Mówimy o złej godzinie i właśnie tutaj chodzi o południe. Co ciekawe, południca inspirowała przez wieki wielu twórców. I tak na przykład w XIX wieku czeski poeta Karl Jaromir Erben napisał balladę pod tytułem Polednice, w której to demon porywa dziecko z brzegu pola. A współcześnie? Współcześnie możemy ją odnaleźć w książkach i grach o Wiedźminie, czy w powieściach i horrorach typu fantasy. Południca była przestrogą. Była przestrogą przed pracą w największy upał oraz przed lekceważeniem natury. Ale jej legenda do dziś jest żywa i do dzisiaj potrafi przyprawić o dreszcze. Więc jeśli kiedyś w samo południe znajdziesz się pośrodku zboża lub na polanie i zobaczysz samotną postać stojącą w bieli, nie próbuj odpowiadać na jej pytania. Daj znać w komentarzu, czy miałeś kiedyś spotkanie z południcą, albo czy może byłoby ono dla ciebie przerażające, czy bardziej fascynujące. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli chcesz poznać więcej historii o słowiańskich demonach. I do zobaczenia już wkrótce. Cześć!